Coś się plącze.
Jeszcze raz przygryweczkę poproszę.
I ogromne brawa!
Po... Po... No coś podobnego. Powiedział sam, że w oczach mam coś jak Marlena Dietrich. Mógł nie powiedzieć, jakby nie chciał, no, to znaczy, że chciał. Powiedział sam, że nie ma przy tym żadnych myśli chytrych. Powiedział, że mnie przez kolegę raz już poznać chciał. Powiedział mi, że powiedział, że chce. Powiedział, że mnie i poszedł. Powiedział, że zna. Powiedział, że wie. Powiedział, że ma i poszedł. Nazywa się, powiedział, tak jakoś na ski. Jakoś Pściński? Nie. Kolasiński? Nie. Jakoś tak powiedział mi. Powiedział mi, że powiedział, że chce. Powiedział, że mnie i poszedł. Gdzie mieszka? A nie, nie, to nie powiedział. Powiedział, że chce, żebym przyszła. W poniedziałek. Tylko nie powiedział gdzie. Powiedział mi, że powiedział, że chce. Powiedział, że mnie i poszedł. Powiedział sam, że całkiem pewnie się ożeni ze mną. Mógł nie powiedzieć, jakby nie chciał, no, to znaczy, że chciał. A potem takie rzeczy robił, jak się stało ciemno, że jakby nie chciał się ożenić, no to skąd by śmiał? Powiedział mi, że powiedział, że chce. Powiedział, że mnie i poszedł. <laughs> Powiedział, że zna, powiedział, że wie, powiedział, że ma i poszedł. Ja, ja dzwoniłam pod ten numer, co podał mi sam.
Dwieście jeden czy ósemki? Czy pan Pściński mieszka tam? Ktoś spytał się, kto? Ktoś spytał się, gdzie? Powiedział, że nie. I poszedł.